Czekając na barbarzyńców. Na co czekamy zebrani na rynku? Na barbarzyńców. Mają przybyć dzisiaj. Skąd dziś w Senacie taka bezczynność? Czemuż senatorowie siedzą, praw nie stanowią? Bo dziś mają przyjść barbarzyńcy. Na cóż teraz komu prawa senatorów? Gdy przyjdą barbarzyńcy, ustanowią prawa. Czemu nasz cesarz wstał z łoża tak wcześnie i zasiadł w największej bramie miasta na tronie dostojny, z koroną na głowie? Bo dziś mają przyjść barbarzyńcy. A cesarz czeka, by powitać ich wodza. Przygotował nawet dla niego pergamin, w którym wypisał liczne tytuły i nazwy godności. Czemu dwaj konsulowie i pretorzy wyszli dziś w swoich czerwonych, haftowanych togach? Czemu bransolety włożyli ciężkie od ametystów i pierścienie z przeźroczystymi szmaragdami? Czemuż wspierają się na drogocennych laskach, wykwintnie inkrustowanych srebrem i złotem? Bo dziś mają przyjść barbarzyńcy, a takie rzeczy olśniewają barbarzyńców. Czemu inaczej niż zwykle nie zjawiają się retorzy, by swe wywody prezentować, wypowiadać kwestie? Bo dziś mają przybyć barbarzyńcy, a ich mowne popisy i oracje nudzą. Ale skąd raptem ten niepokój? Skąd zakłopotanie? Nagle spoważniały twarze. Dlaczego szybko pustoszeją ulice i place, a wszyscy zamyśleni wracają do domów, bo już noc zapadła, a barbarzyńcy nie przyszli. Parę zaś osób przybyłych z nadgranicy mówi, że nie ma już tam barbarzyńców.
Cóż teraz poczniemy bez barbarzyńców? Ci ludzie byli jakimś rozwiązaniem.